Ty, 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 ty. Ja już zacząłem.
To jest taniec godowy.
Cześć. To jest wojna na serwerze sześcienna masakra.
Nagle God przestał skakać. Nie.
Od mojej level jest... Tutaj z głową Creepera jest jeszcze jeden
Nati,
Dobra.
ziomek, to
nat, nat, nat.
<laughs> Ja nie będę skakała.
kto?
Tak, Dancio chce się do mnie teleportować.
No dobra, zaczynajcie już.
Ja już zacząłem.
Cześć!
Siemanko.
Cześć!
Od lewej.
Cześć!
Bandko.
Mojej lewej jest Adisiek. Nie, a też.
Czekaj, czekaj, stój, bo od nowa
Nie ma go.
Wait, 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 wait.
zaczniemy, od nowa.
Dobra, nie ma go.
Stój.
Sobie.
Lotnicki, ha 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 ha.
<laughs> Tak, cześć, jestem niewidzialny, to jest
Czekaj, to jest niewidzialny.
Nie widać go.
sześcienna masakra wojna. To obok mnie, obok niewidzialnego jest od tej osóbka.
Facepalm.
<laughs> Ła!
Ale ze mnie żartowniś.
Od tej ty! Ej, to czekaj.
I Skylet.
Ała, no nie bijcie mnie, ej!
Cześć.
Terquebs.
Siema.
Cześć.
Ej, no nie bijcie się!
Jezu, jaki mordor.
Dobra.
Mamy tylko 3 życia
Dobra, jestem Zibo.
Gramy, gramy,
i
Dobra, chodźmy.
gramy, gramy?
ostateczna wojna!
Tak.
Tak.
Mordor, będzie do wakyn, wakyn, da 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 da
Będziemy, idziemy na wieżę, ja idę tutaj.
Chodźcie, chodźcie na pozycję jakąś.
da da, nagrywamy.
Wszyscy na wieżę, na wieżę, na wieżę.
Ja idę na moją super tajną wieżę, której nikt nie zna i jest głupia.
<laughs>
Ja tam idę.
Dobra, let's go, lecimy.
Jeszcze kuboidów nie ma zdjętych.
Dobra, no to zdejmuj te kupoity.
Na wieżę sobie doj. O! No dzięki, kto to?
Jezu.
Sorry.
Pół serduszka, jest tylko 3 życia, no.
Nati.
Dzięki drużyna, która straci te wszystkie życia, no to kończy grę.
<laughs> No niebiescy, jak to?
Jak myślisz? Jest.
Strzelają do nas.
O, właśnie, właśnie. Gdzie oni są?
Ty strzelaj do nich.
Gdzie oni są, no?
Czekajcie.
Wcześniej tutaj byli na tym, przy naszej wieży.
Tutaj celuję, celuję.
Ty, oni się tutaj budują. I oni zaraz dojdą nam na tą wieżę wysoką.
Dobra, gotowi wszyscy, ja zdejmuję kuboidy.
Tak, oczywiście.
Okej.
Zdjęty kuboidy?
No.
O, kruk już jedno życie stracił.
Oni już dodają.
<laughs> Kruk już stracił.
To przykre.
Ale co? Ale co stracił?
Jabłka.
Ej, kto mnie bije?
Idź na górę. Ej, na górę idziemy, ziomek. Na górę chodź.
Dobra.
Dobra.
Dobra, dobra, okej. Dobra, idziemy na górę. Na górę idziemy. Rusz dupę. <gasps> Spadłem. Ale mnie zabił.
Nie zdjęte, ktoś pisze.
Biją cię! Biją cię!
Ja chyba mam lepszy łuk.
A nie bij mnie.
No właśnie.
Nie bij mnie. Chodź, musimy
Chciałoby
Millerem się zajmuje.
iść za...
się tam do nich iść.
Oj.
Ej, oni chyba będą do nas szli, więc pilnujcie też dołu.
Oni są na górze.
Tu nie wchodź, tu nie wchodź, bo oni tam nas katują jak na, wiesz.
Masz Optifine'a?
O kurde.
Optifine'a masz?
Mam.
Masz cheata z największych cheatów?
Mam.
Każdy ma Optifine'a.
Nie.
No, ja mam.
Kto tutaj siedzi? Adisiek, okej.
A, Skynet!
To!
Ja.
Masz łuk.
Kupa.
Mam łuk.
A masz strzały?
Tak.
A ja mam Infinity i możecie mnie pocałować.
To dobrze. Jego strzelają!
Gdzie oni wszyscy są?
To...
Ratować go!
Ej, oni są... Tam.
A ja pokazuję.
O kurde.
Oni są na tej wieży wielkiej.
A, tam są! Ej, wszyscy! Czekaj, czekaj, czekaj.
Ej, kurde.
A, na górę idziemy, na górę, na naszą wieżę, to oni tam ich zestrzelimy jak... Chodź.
Au.
To tu jest lotnicki.
Blisko, ty jak zwykle coś odwalasz.
Nie ma, nie ma już nic.
Uuu, trafiłam go!
Brawo!
Padł.
Jest.
O.
Yeah!
Je, jeden deady. Nie.
Yeah, w końcu. No dobra, to się powinno.
W końcu ciasteczka są znane.
Co?
Mam pomysł.
W końcu ciasteczka, Suzanne. Lotnickie mogę cię zrzucić.
Nie.
Dobrze.
Uni uścia.
Ale mi... No nie chcą, przecież kuboidy są zdjęte.
A! Nie, uważajcie, uważajcie. Czekajcie.
Skąd oni strzelają?
O, z tamtej dużej wieży, tamtego gówna małego. Dużej. A,
O kurde.
Mi się zdaje, czy...
O, rewinął kruka.
Mi się zdaje, czy Dańcia ma skina dziewczyny?
Tańcio?
No. <laughs>
A nie wiadomo.
On jest dziewczyną?
No, w sumie to racja.
Ale strzelamy, jaki z nasz snajper.
Jakie są snajpery.
Tak. Mamy wszyscy AWP?
Co jest?
Ojej.
AWP gotowe?
Ej!
Ej.
Ej!
Ej no,
Ej.
Kto nie żyje?
ktoś umarł tutaj, Skylet.
Ja?
Ale to nie ja. Ej, to, jak to?
Mam czyjeś item, tylko nie wiem czyje.
No bo mnie zabiłaś.
Ale jak to?
Skylet go zabiła.
Nie. Ale <laughs> nawet nie chciałam.
Skylet, jesteś świetna.
Ale dajcie mi mój łuk.
Masz to, masz to. Ale nawet co?
W końcu mam buciki!
Skylet, uwielbiają cię wszyscy.
<laughs> Dawaj moje buciki.
<laughs>
On tylko jedno marzył, marzył, marzył.
A przypadkiem oni nie są u nas?
No fuck!
No, sorry.
Fuck, au.
Dzięki, dzięki,
Nie ma ktoś
Nikt nie jest u nas,
śmiesznie strzeli.
przypadkiem
nie?
Fuck, dobra.
mojego łuku?
Ludzie, mamy problem.
Ja idę na dół, o.
Problem.
Ja spróbuję ich...
Chciałoby się tam do nich iść.
Zajmijcie ich czyjś, ja ich spróbuję ich oblężyć.
Jej, trafiłam.
Ej, nie ma ktoś może jakiegoś łuku wolnego? Strzał?
Ej, oni nie weszli.
A bez kitu dajcie maski na dziewczyny.
Ej, oni przypadkiem nie weszli do nas?
Właśnie tak też myślałam, czy... Kurde, no oni są za tym drabinkami. Wow.
Wiecie co, to może tak. Chłopaki i Nati zostaje z... <laughs>
<laughs> Chłopaki Nati. Natalia.
Ej, oni to jakieś przejście sobie zrobię, a nie to z Ender Chesta.
I...
Chodź. Ej, God, idziemy tam? Masz diaksowy?
Nie, ja mam żelazny.
Kurde! To cioty.
Czekaj, mogę to zepsuć?
Ej, chodź tutaj, tędy.
Rzucam granatami.
Daj w kruka.
O.
Nati, mam granaty.
To!
Zobacz, mam granaty.
<laughs> Okej.
A tu jest jeszcze przejście.
Kurde, Dańcio dzik.
Że uważaj, bo czasami, widzisz?
Au.
Lecę!
<laughs>
A tu nie ma przejścia do końca!
<laughs> A tu nie ma przejścia do końca. Już za górę. A tu nie ma przejścia do końca.
Dałoby się tam do nich iść, bo oni nie mają zbroi, nie? I byśmy ich mieli szybko z głowy.
Ej, wbijamy tam?
No tak, no przecież...
No to rusz się, Natalia.
Dobra, to let's go, panienki.
<laughs>
<laughs>
Oni zbroi nie, oni nie mają zbroi, to mamy szanse duże.
Ale weźcie ich,
Dowa, Kyn.
Ogrom.
zajmijcie tam, żeby mnie nie widzieli, jak ja tu będę przychodził.
Chyba
Ej, chodźcie ty ktoś koło mnie.
jesteś.
O tutaj, przy tym moście dziwnym. O tutaj, tu, Skyle tutaj na lewo.
A, <laughs> okej.
Maj moje rzeczy, ja idę.
Okej.
Dobra, bierz. A ja ci będę...
To do mnie pisze!
Uwaga, oni tam są.
Kto ma moje strzały?
Ja tam idę, uwaga.
Dobra, dawaj, go, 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 osłaniam cię.
Okej, dajesz, idziesz, idziesz.
Robię ci cover fire. Uwaga.
Ej, szybko, ja już
Tak, <laughs> jasne.
Po co mam dać?
przejście zbudowałem, szybko do mnie, przejście zbudowałem. Możemy wbijać tutaj, tutaj, tu. Ej, wszyscy tutaj do mojego przejścia.
Dawaj, Geot, uwaga, bo będą do ciebie strzelać. Mają diaksowy miecz. Dobra.
Wolne, wolne. Można
Dobra. Fuck, fuck, obrywam. A. Mają łuki. Dobra, wejdź, teraz trzeba skopać.
Dobra, ej, wszyscy idziemy za Gotkiem. Kodychy.
Czy oni mają podwójny mur?
Tak. Na shifcie tutaj, stójcie obok mnie.
O, cześć. No nie mój! Zasrany.
Na shifcie, no jaki idiota niewidzialny.
To... Dam ci itemy twoje.
Dawaj, lepiej, nie!
Sorry.
No.
Fuck.
Ej, teraz wszyscy tu.
No co za debile, idźcie do tyłu.
A dajcie mi cicho, dajcie.
Tu jest lawa.
Na shifcie.
Lawa nas płynie! Już nie.
Niech ktoś pilnuje. Dobra.
Dobra, cię już nas chyba zauważył.
<laughs> Kto leje?
Kto to bije?
Tak, Dancio!
Fuck.
Ej, nie bij nas, nie bij!
Ej, uważajcie!
<laughs>
<laughs>
Jest. Dobra, chłop, widzicie, uratowałem wam życie.
Masz tutaj go twoje itemy, bo ja wolę
Uratowałem wam dupy.
Słuchajcie, uwaga, idziemy.
ich nie stracić.
Uratowałem wam zadki. Dobra, idę stąd.
Ej, sorry, sorry, sorry. Od razu mówię.
Okej. Co oni zrobili sobie z tymi murami?
Nie wiem.
To, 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 tarara,
A Skynet
<laughs>
tarara,
wkracza z
Lotnicki jak
Tutaj chyba każdy tutaj
diaksowy.
kosi.
poumiera.
to, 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 tarara, tarara,
Lotnicki jak ty kosisz. Dobra, jestem, jestem.
I oni nie przesadzili z tymi murami
tarara, ta.
Chodźcie tutaj, chodźcie tutaj, ale już jestem.
trochę?
Szybko!
Uwaga, lotnicki.
Fuck, dedłem!
Jest!
Szybko, szybko, szybko!
Dobra, dedłam go. Chodź szybko,
Dedłem!
Dobra, dobra, czekaj.
tepaj się, tepaj się, tepaj się.
T, P, A.
Szybko, pomóż, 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 pomóż.
Tepaj się.
Ej, budujcie na spawnie tam, żeby zlecieli.
O, i ten diaksowy mieczek tu jest.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Okej,
Szybko,
Ma nie miejsca,
już.
Dawaj
poczekaj, masz tutaj itemy,
mam.
itemy, dawajcie itemy.
masz tutaj...
Mam diaksowy.
Masz tutaj itemy, masz itemy, masz itemy. Lotnicki, tu masz żelazne rzeczy.
No już idę, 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 idę. Oddajcie moje itemy.
Sharpness 4 mam.
No macie tutaj, masz tutaj miecz dobry.
Czekajcie, jesteśmy u nich, jesteśmy.
No, ale gdzie jest mój ten? Gdzie jest...
Poczekaj, masz tutaj dobry miecz, masz tutaj dobry miecz. No dobra, wziąłeś go, okej.
Tak, tylko że gdzie jest mój ten? Siekacz, znaczy pogromca niebieskich.
Ja nie
Ja
Gdzie jest...
wiem.
mam pogromcę, masz.
Okej, no to daj mu.
A kto ma podniebną śmierć?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Ja mam też.
Minimum.
Jest dobrze, jest dobrze, wbiliśmy, do nich wbiliśmy.
Daj. Ej, a masz może jak taki ten złoty secik jakiś? Bo tam był.
Masz tutaj budki do misji.
Jej.
Ale fajną lawę wlali.
Gdzie oni są?
Ej, jeszcze miałem ten. Dobra, dajcie. Ej, no. Frajer. Odejdź to.
Dobra, daję ci.
Frajer.
Ej, ich już nie ma. Czej Alwixa jeszcze.
<laughs> Mam ty gdzieś.
Tam są na górze, na górze są.
Tutaj jeszcze masz tutaj łuk jeszcze dobry, masz dobry
Dobra.
Ale to
Ej,
łuk i masz tutaj
jest ostatnie.
jeszcze miałem taki złoty secik.
strzały.
Czy...
A ja mam nic złotego. Gdzie oni są?
Ty jesteś szybszy, God!
Ej, jeszcze miałem ten, kratowaną zbroję.
Tak, co?
Jaką?
Kratowaną. Ma ktoś kratowaną?
To ja mam, poczekaj, ja mam jakieś...
Kratowaną.
Coś mam tylko.
No to jest właśnie też
Kratowana. No,
Uratowaną.
moja.
szczere byłeś, szczerość twoja pozwala.
Dobra. Wszystko mam. Lecimy.
Okej, dobra, hit. O, to jest
Teraz...
Ale łuków?
miecz tutaj łuk się.
Jedyne, co teraz możemy zrobić, to lecić...
Ej, tu nikogo nie ma. A nie, tu jest jeszcze jedno wejście.
Dobra, gdzie oni są? Góra.
God.
Ale...
Ej, gdzie jesteście?
Ale nie.
Ej, co, a został tylko...
Tak.
Tak,
Powtarzamy wojnę, tak, no.
Nie.
chciałby.
Nie, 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 nie powtarzamy już.
Ej, tutaj są... Ej, diaksiki są!
Diaksiki są! <laughs> Ale to ty szczerze powiedziałem, diaksiki!
Uuu. Ale skąd oni mają diaksiki?
Ale...
To bierz diaksiki!
Biorę.
No oczywiście.
Uuu, złoty hełmik.
A już wygraliśmy, bo nie <laughs> wyszedł.
Alwix, wygraliśmy.
Ale i są tylko...
Poddali się.
Dobra, trzeba ich trochę uratować.
Czemu?
<laughs> I oni no i mówili, że znowu wygrają, nie?
<laughs> Ta, oni...
Tak, tak.
Dańć.
Gdzie on? No kto mnie strzela?
<laughs>
<laughs> Nienawidzę was.
Co wy zrobiliście?
Będzie we mnie strzelać.
Nic.
Kto we mnie strzela, no? Ja mam dwa serduszka.
Nie widziałem.
A! Ty ktoś jest, a to ty.
Nie, ja wolę na górę nie iść.
Jak mnie Dańcio uderzy, to ma w ryj.
Jak cię Dańcio wiesz...
Zdańcio.
Ej.
Zdańcio, ja chcę go zabić.
Jeszcze Dańcio został.
Zostawcie go, my tutaj poczekamy na ich.
A wywalę tutaj niepotrzebne rzeczy.
Jak mnie tylko zaatakuje, dostaje od razu po ryju. Ale ich wieża wymiata jest po prostu tak zniszczona, haha.
Chyba internet zaraz padnie.
Co? Koniec, o.
No, chyba już wygraliśmy. To ostatnia wojna była taka trochę do dupy.
Ej, no kto we mnie strzela? To przestań, niewidzialny!
Przestań!
<laughs> Co, ja ci...
Ja mam 3 serduszka.
Jest da i... Dzięki, internet mi zaraz padnie.
Wiecie, co by najlepiej by było zrobić teraz?
Ej, no kto we mnie strzela, no?
Nie ja. Ej, Geot, jakby co to weź, aby hasło nie było widać.
O, ja teraz mam cięcie.
Wiecie, co by teraz najlepiej było zrobić?
Sorry.
Najlepiej by teraz było zrobić takie coś, czyli rozwalić...
Lotnicki, masz te diaksy?
Nie, mam tylko diaksowe miecze. Dwa diaksowe miecze mam.
Kiedy to kończymy? Też...
Tak się to już się skończymy.
Ej, Dańcie trzeba zabić!
Ja nie chcę mieć, co oni tutaj mieli.
Ale teraz mamy na chwilę sojusz.
Ej, ma ktoś kilof?
Biorę w ręce murzyna.
Niewidzialny, daj mi kilof.
A ja mam jeden.
Gdzie jest
Jeszcze na ukończeniu.
Aha.
Dańcio, tak przy okazji?
Okej.
A nie, mam dwa! No nie.
Czekaj, bo się zaklinowaliśmy.
O ty murzynie.
A gdzie jest Dańcio?
Skacz, skacz, skacz.
Ej, Kruk jest... Ej, Dańcio i Kruk są u nas! Za dziwki.
<clears throat> Nati.
Ja pierdolę.
Już!
Dasz mi kilof?
Masz.
Ja już w dupie.
Okej, dzięki.
Dobra, już wygraliśmy, bo Dancio się poddał.
Oni u nas... A ja tak... Dańcio się podam, dobrze.
O, ty masz diaksy, trzymasz w ręce. O, diaksy.
Ale tak... Ja wiedziałam, że oni są u nas. Oni ciągle w magazynie u nas siedzieli.
Co, zabiłaś go?
Tak! Obydwóch zabiłam.
Yeah! Brawo, brawo.
Był Kruk i był Dańcio.
Chociaż raz się przydałaś.
Haha, ha, ha, ha.
Ej, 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 nie obrażaj Nati.
Śmieszne.
Dobra, idziemy się żegnać? Bo już wygraliśmy chyba tą wojnę.
Nie.
Szans, nie?
Jak zwykle oni.
Ale czekaj. No to wszystkich zabyliśmy znowu.
I znowu będzie czerwoni oszukują.
No właśnie, pod moim filmem hejt.
Film wydałeś jakiś, ja nawet nie widziałem go.
No nie widziałeś go, tylko pierwsza wojna co była. Każdy go widział.
O, no to musisz tak, ja musisz udostępniać linki na Skype'ie każdemu.
Że ostatnio nic nie dawałem, bo jestem chory.
Oglądam.
Od tych, bo nie, miałam tydzień więcej ferii, bo jak chodziłem do szkoły. Nie chodziłem do szkoły, bo ja byłem chory.
Chory.
Chory byłem tak.
Oloba.
Ha, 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 ha.
Dobra, internet mi padnie.
Nie! Szybko, to musimy się żegnać, bo jemu internet padnie.
A nie, bo ja to było ósme ten plugin na życie i sobie tak na luzie pogramy z nimi, nie?
Ty!
Zabijamy sobie tak.
Zaraz zginę!
<laughs> O co chodziło?
Nie bij mnie! To nie dla ciebie.
Dzięki!
Czekaj.
Ej, kto to?
Teraz my się sami lejemy.
Nie bij mnie, ej, no, ja go ratuję.
<laughs> Ja z dużej chyba. Ej, po co?
No właśnie, straciłeś życie. No niewidzialny, nie strzelaj we mnie.
Ja go ratuję.
A ja cię nie biję! Ja biłem nie ciebie.
Jak to nie? No jasne, jasne.
Ale mnie lag złapał. Ej, wy też was lag złapał? Nie bij mnie! Skylet!
Lotnicki. <laughs> Jaką masz dziwną głowę.
Ej.
<laughs> No, ja w ciebie nie strzelam.
Ej, tu jeszcze będzie jeszcze jedna runda.
Tak, ja serduszka.
Dobra, już.
God.
Przestań!
Ktoś podaruje mi życie?
No bo co, ty teraz wyglądasz jak ten niewidzialny z tą głową creepera, no to wiesz.
To jest moja głowa.
Proszę mnie strzelać.
Nie ja, tym razem nie ja, bo ja tym razem mam... Ej, sorry za tego laga.
Będę płakać.
Bo mi coś zlagowało.
Ktoś przywróci mi życie?
Nie.
Nie, po co?
Ja już ci przywróciłem.
Ale przecież dłużej.
Tak?
No przestań!
Sorry.
Nie.
A teraz naprawdę nie chciałam w ciebie walnąć tym moim kilofem.
Jasne, jasne.
Chciałam tylko w kobla.
Masz pogromcy niebieskich. Chcesz pogromcy niebieskich?
Ja.
To jest jednostrzałowiec. Chcesz zobaczyć?
Tak to się robi.
Skylet dednęła?
Chodź, ej, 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 patrz, czekaj, patrz, chodź, patrz. Masz pogromcy niebieskich. To jest jednostrzałowiec.
O, mam jedno życie.
O, to ja też, ja mam dwa.
Spoko.
Cześć. Możesz stąd iść. <laughs>
<laughs> Cześć, możesz stąd iść.
Siemanko.
No lotniski!
Ja was tu nie puszczę!
<laughs>
<laughs> Walczy, nie wchodzę na serwer.
Fuck, fuck, fuck.
Nie.
Zaraz nie
Chodź
Jak się tu...
płońcie mnie.
tu, Adisek.
O.
Dobra, dobra, Nati, chodź, będę cię protektował.
<laughs> No nie. Jaki sprinter. Nie, nie chcę mi się. Chcę się go strzelać.
Chcesz się poszczelać, to wyjdź na szczelnicę i idź stąd.
O, coś tu było.
Nati, Nati, chodź tu. No zacznę śpiewać.
Ej, kto jest w ogóle nas...
Nie!
Sama wiesz co.
Ej, kończymy już, czy nie?
Nie, runda druga, bez żyć.
Jak to?
Dobra, to pożegnajmy się z rundą pierwszą.
Nati tu jest i
Bo to już trwa
No
tańczy dla mnie.
jakieś
przestań, już biłam!
Ej, no ała!
14 minut trwa.
Już biłam, nie musisz tutaj śpiewać.
Już dobrze, przepraszam.
Już do mnie piszą. Zostaw no.
O!
Jest.
Surfer numer 1, 2.
To żegnamy się z rundą pierwszą. Albo to ostatnia,
Refresh. Join.
jak macie do serwera, na który gram, patrzcie.
Login.
Cześć! Cześć!
Cześć.
Żegnać się z rundą pierwszą.
No co ty robisz?
Skynet, żegnaj się!
Cześć.
Cześć!
Ej.
Nara!
Witam.